I już teraz po tylu latach właściwie to ja sobie nie wyobrażam, żebym ja zamienił Krupówki na Gorczyce, bo tu jest pięknie, tu jest tak latem przepięknie, że w promieniu kilku jezior mieszkam, Puszcza Augustowska, teren malowniczo położony. Do mnie się jedzie lasem 20 kilometrów. Latem może więcej mam takich atrakcji, bo ryby, grzyby, a zimą znowu Szelment, ośrodek sportów zimowych. Tam jestem kustoszem w tej ekspozycji sportów zimowych, biorę udział co niedzielę robimy zawody narciarskie. W tym roku po raz pierwszy w historii polskiego narciarstwa zawodnicy zdobyli drużynowo medal, brązowy medal Mistrzostw Świata. To jest sukces wielki. To był dosyć bogaty sezon. Zawodnicy nasi narciarze zdobyli 5 medali Mistrzostw Świata, czyli Kamil Stoch złotym medalistą został Mistrzostw Świata, drużyna brązowa, Justyna Kowalczyk srebro, no i oczywiście Mistrzostwa Świata Juniorów, wicemistrzami świata zostali nasi młodzi skoczkowie i drużyna młodzieżowa też srebro Mistrzostw Świata. Skoki narciarskie zrobiły duży postęp. 42 lata będzie w przyszłym roku w lutym po moim złotym medalu, że Kamil Stoch szeroko sobie bramę otworzył po tytuł mistrza olimpijskiego na przyszłą olimpiadę i okazało się, że jest jeden z najlepszych skoczków na świecie, jest mistrzem świata, potrafi wygrać, na podium stanąć i myślę, że tylko jemu może się to udać. Ewentualnie jak się Żyła zdenerwuje, bo Żyła też jest nieobliczalny, jest rekordzistą Polski, 232,5 metra w lotach narciarskich. Kot skacze bardzo dobrze. Myślę, że mamy duże szanse na medal olimpijski i drużynowo, i indywidualnie.